Czy jestem dupką za to, że mam pretensje do mojego chłopaka o to, że nie dba o swój wygląd? Ja, Marta, dwadzieścia dwa lata i mój chłopak Filip, dwadzieścia dwa lata, mieszkamy razem od ponad roku. Pół roku temu zdiagnozowano u mnie depresję i stany lękowe. Do tej pory przeżyłam jeden ciężki epizod, a obecnie jestem w trakcie kolejnego umiarkowanego. Mój chłopak, jeśli chodzi o zachowanie wobec mnie, jest w porządku, sprząta w domu, jest dla mnie miły i uczynny. Natomiast bardzo przeszkadza mi fakt, że odkąd mieszkamy razem, przestał dbać o swój wygląd tak jak wcześniej. Największe kłótnie mamy o to, żeby się ogolił, ale zdarza się też, że w praniu znajduję jego dziurawe skarpetki czy bokserki. Bardzo go kocham, ale naprawdę nie podoba mi się, kiedy o siebie nie dba, o czym wielokrotnie z nim rozmawiałam, prosiłam i tłumaczyłam. Nic to nie daje. Mnie samej przez moją chorobę bardzo trudno jest dbać o swój wygląd. Niejednokrotnie zdarza się, że podczas kąpieli lub robienia makijażu płaczę, bo nie mam już na to siły i jest to dla mnie ogromny wysiłek, ale staram się go robić zarówno dla siebie, jak i dla niego, bo wciąż chcę mu się podobać. Tracę już siłę, nie wiem co zrobić, by moje prośby przyniosły efekt. Czy jestem dupką, że nieustannie zwracam mu uwagę na jego wygląd? Myślę, że przede wszystkim trzeba usiąść i spokojnie o tym porozmawiać.
Mhm.
I też przede wszystkim to, co warto podkreślić, to zapytać go, jak on się z tym czuje. Czy jemu jest trudno, czy może on ma jakiś problem, o którym warto by było porozmawiać.
Mhm. Droga słuchaczko, bardzo dziękuję Ci za Twoją historię.